No i lecimy! Zaczęło się set 15 oficjalnie na serwerach. Oto mój pierwszy ranked. Także czy pójdzie lepiej, czy pójdzie gorzej, wrzucam. Ja osobiście czuję, że nie jestem przygotowany do grania rankedów na wysokim poziomie w tym secie, albowiem nie spędziłem na PB wystarczająco dużej ilości czasu. Jedynie coś tam raz dziennie sobie nagrałem. I to też nie zawsze. Natomiast lecimy. Dzisiaj rusza przedłużany stream i może i dobrze, że jestem w takim stanie, ponieważ będę mógł się uczyć tego setu razem z wami i będziecie mogli śledzić progres, który postępuje wraz ze mną, mam nadzieję przynajmniej. Zresztą też zobaczymy, czy ten stream się uda, bo równie dobrze może to być jednodniowy stream. Niemniej wszystkich zapraszam. Będzie mi bardzo miło, bo no dawno się nie słyszeliśmy na streamie. Nie wiem, o której godzinie, także zostawcie powiadomienia. Jak tylko urobię się ze wszystkim, to odpalam. No i potem już lecimy na ostro, po 9 godzin dziennie albo 10 i lecimy po prostu. Dobra. Dobra, zrobiłem ekonomię, także mam powyżej 10 sztuk złota. I na razie sobie kombinuję. Patrzę, co ja tu mogę w ogóle skleić. Jakieś Katariny, nie Katariny, kurczę, przedmiotów nie widać. Dobra, jest różdżka. Czyli coś tam pod AP, duelist, rękawice oraz jakim kosztem. Kurczę, to jest całkiem nie najgorsze niby, ale trochę ryzykowne. Tutaj też fajne rzeczy mam. Dobra, weźmy sobie awans, bo to jest takie bezpieczne dosyć. Wejdźmy sobie jeszcze tutaj w poziom i sklejmy takie coś. Czyli mamy dwie ulepszone jednostki, mamy troszkę synergii między innymi i wygląda to całkiem spoko. Mogę zrobić też ekonomię przy pomocy... Poczekaj, bo ja muszę tu coś dać. Dobra, druga runda. Tutaj damy różdżkę, ok. Więc ekonomię mogę zrobić przy pomocy Lucjana, ale nastawiam się, że wygram, ponieważ mam przewagę liczebną i przewagę poziomową. Tempo akurat mogę mieć całkiem niezłe. No i proszę, nic nie zginie? Nic nie zginie, okej, to lecimy dalej. Empress of Light to jest nazwa bossa w Terrarii. Nie wiem, czy graliście w Terrarię. Ja bardzo kocham tę grę, polecam. No i mamy Yasuo, zresztą tutaj zauważyliście pewnie, że gierka mi podpowiada, żeby go brać. To głównie za sprawą tego, że mam zaznaczoną kompozycję Mech Mentor. Myślę, że jest to najłatwiejsza kompozycja i najlepsza teraz, żeby grać na start nowego sezonu, jeśli coś chcecie forsować. Także ja sobie to zaznaczyłem, zobaczymy, czy gierka pozwoli to zagrać i właśnie tak zrobimy, jeśli pozwoli. Także zamysł jest dosyć prosty, potrzebujemy 4 mentorów oraz jak najwięcej mecha. Przy czym Karma i Lucian wylatują z teamu, wszystkie pozostałe mechy wrzucamy. A potem po prostu jeszcze jakieś legendarne jednostki i powinno być dobrze. Dobra, w ogóle tutaj jest niefajnie. Bardzo groźny stół. I co, uda się? Czy ten Malzahar mnie tutaj popali? O kurde, dawaj tarczę, dawaj tarczę. What, what, what? O Jezu, pacynka wygrała. No powiem szczerze, że to było bardzo close. Także podleweluję tutaj i dorzucę Yasuo, bo po prostu się przejąłem. A mimo wszystko chciałbym tego streaka kontynuować. Co do owocków, taka ciekawostka.
Ponieważ w tym secie możemy dawać jednostkom owoce, które proponują nam trzy ulepszenia. Możemy sobie wybrać jedno z trzech. Natomiast za każdym razem te ulepszenia są różne. Jest pula, załóżmy, jakichś 20 ulepszeń na postać i musimy sobie coś wybrać. Ale jeśli nas nie interesują te trzy, które nam zaproponowali, to możemy użyć czerwonego owocka i próbować jeszcze raz tym zwykłym owockiem. Także teoretycznie te zdejmowacze owoców są dobre, żeby łowić te ulepszenia, które nas interesują. Co tutaj chcemy? Dobra, może zbroja po prostu. I mamy 20 złota. Zbroję wrzucę na Garena. No i czekamy, trzeba tę ekonomię zrobić. Stół nie jest jakiś wybitny jeszcze, ale nie jest też jakiś najsłabszy. Tutaj widzimy duchowy wojownik, pewnie w to pójdzie, bo duchowy wojownik to jest naprawdę mocna synergia w tym secie. A my tymczasem mamy kolejne zwycięstwo. I trafia nam się K'Sante. No i K'Sante jest ciekawy, bo łączy nam się tutaj z Kennenem. Zamiast Janny może? To jest dobry pomysł. Potrzebna nam jest tutaj ekonomia. Zobaczymy, czy zwyciężymy. Jeśli tak, to sprzedamy Jannę po prostu. A jeśli nie, to Jannę plus Luciana. Ulepszony Shen. Gościu dostaje go z augmentu w ogóle. Czyli pewnie jest zmotywowany, żeby grać do końca The Crew. Dobra. Wygląda na to, że ekonomia nam tutaj wejdzie. O proszę, jaki sklep. Senna, Senna, Senna. Dobra, no to bierzemy. Jest to jednostka, którą z pewnością chcemy grać. Także na razie ten Yasuo sobie pójdzie na ławeczkę. Jest miecz, Doktor Mundo, różdżka i zbroja. Okej. Gangplank jest dobrym holderem w ogóle w tej kompozycji. Dobra, zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak i zrobimy też tak. Także rzeźbię z tego, co mam. Gdzieś tam przyszłościowo sobie to wizualizuję. Darius, ale mają pałąków sporo. Oj, to się może źle skończyć dla mnie. Chyba tak właśnie będzie, chociaż nie, poczekajcie. Jeszcze szansa jest, zobaczymy, ile ta Senna zrobi. Oj, chyba za mało. Darius nie do przejścia, a w ogóle to jest ciekawe, że on ma poziom pierwszy. Zrobiłem więc ekonomię tym Lucjanem i szukamy dalej naszej drogi. Może przedmioty Pandory? Niech będzie. Dobra, skoro tu przegrałem, zamienimy sobie w ten sposób. I jeszcze bym wrzucił tego mecha, kurczę, może zagramy to tak. Wrzucę to na K'Sante, to wrzucę na Sennę i w ten sposób się zabawimy z nimi. Tu już nie muszę wygrywać na razie, bo przegrałem i tak. Nasz cel jest prosty, dostać się jak najszybciej na 8. poziom, zestabilizować się do tych czwóreczek i polecieć po dziewiątkę. Łuko. No i powiem szczerze, że dosyć szybko będę tam, gdzie chcę być. O kurczę, Infinity Edge, no to chyba byśmy chcieli go wziąć. Na razie na Sennę, niech sobie trzyma. Senna jest takim troszkę agresywnym magiem tutaj. Aha, okej, to jest taki fizyczny caster, dobra. I ten Rabadon to jednak jest błąd. Ta nazwa mnie trochę wprowadziła w błąd, bo czarodziej to mi się kojarzy jednak Z brodaczem, który nosi czapki. Co my tu mamy? No jest Karma, której docelowo mieliśmy nie grać. To może K'Sante, żebyśmy mogli mieć lepszą ekonomię? Pandora i tak nam przeroluje przedmioty, jakbyśmy chcieli. Ja w ogóle tutaj zrobię zamiankę, ponieważ tę zbroję bym chciał rerolować. Także zrobię tak. Jest Karma. A niech będzie. Wrzucę też tego Luciana teraz. Także mamy 5 mecha i idziemy do przodu. W 4-1 chcemy się stabilizować na 8. Tu już Samirka jest na jakich itemach. Gruba opcja. Kurde, ta Senna taka obiecująca się wydaje, bo jednak bije wiele jednostek naraz, ale te obrażenia są takie trochę słabe. Natomiast w przyszłości kto wie. Dobra, już prawie mamy rundę neutralną. Owocków nie daję na razie, bo i tak będę chciał zmienić trzymaczy owoców. Zastanawiam się, czy to jest dobre, czy jest złe. <clears throat> Zakładam, że to jest jak rozdawanie przedmiotów. Jeśli chcesz wygrywać, to rozdajesz przedmioty, ale jeśli chcesz przegrywać, to raczej się wstrzymujesz. Czy z drugiej strony niektóre owocki mogą ci poprawić ekonomię. Także dylemat. No dobra, dobrze to wygląda. Tutaj Udyr dwójka, który byłby mi potrzebny, ale dobra, jeszcze będzie czas. <laughs> Okej, jest i Udyr. No dobra, tutaj sobie posprzedaję już jednostki, których nie będę trzymać, żeby sobie zrobić trochę miejsca. Oczywiście uważam, żeby mi przedmiotów nie wciągnęło. A się Varus trafił. Jest też kostur pustki, także na razie to Karma będzie tutaj wywijać tym. Damy jej jeszcze Archangels. No i tak, tutaj docelowo chcielibyśmy Ryze zagrać jako apekery, ale mamy w tym momencie Karmę. No to jest jakaś opcja, aczkolwiek Karma jest podobno po prostu słaba. Ten Darius jaki potężny, Boże drogi. Dałem troszkę i znalazłem Wolibera. No Volibear może być trzymaczem przedmiotów. W wypadku musi. No i zobaczmy. Kurde, mam spory bajzel na tym boardzie. Mentorów dwóch, no taki po prostu jeden wielki bajzel. Natomiast Volibear może być też świetnym holderem dla Yone. Teoretycznie może zostać na stole do końca. Tak samo Yasuo mógł te przedmioty trzymać. No i muszę przyznać, że ta rolka trochę była niezbyt udana. Nie znalazłem żadnego Jarvana ani żadnego Ryza. Dobra, teraz mam Ryza i mam ulepszonego Wolibera. Okej. Czyli robimy tak. To out i to out, dzięki czemu mamy mentora. No i ubieramy tego naszego Ryza w takim razie w przedmioty. Damy mu też owoc. Dobra, anihilacja, brzmi dobrze. Także Volibear plus Ryze będą nas teraz kierować. Volibear ma już drugi poziom, Ryze niestety jeszcze nie. I zobaczymy, jak to się skończy. No, tu jest potężny tank w postaci Shena trójki. Czy w ogóle mamy obrażenia, żeby sobie z tym poradzić? To jest pytanie. No, jakoś się udało. Pokażcie, ile on wytankował. 18 tysięcy. Czyli obrażenia posiadamy. Dobra, ten Yasuo out, żeby ekonomia troszkę wracała do żywych. A my szukamy teraz miecza, żeby skończyć Steraka. W sumie tak dziwnie to wyszło, bo bez leczenia w ogóle. Dobra, biorę najdroższą jednostkę, bo miecz został zabrany. Aha, mam jeszcze Gwen na tym stole. Tak ją wrzuciłem, kurczę, i zapomniałem. To powinien być Jarvan. Ustawmy się troszkę inaczej. Ustawmy tu Yasuo. Z tego względu, że chcemy, żeby ten Yasuo zasłonił wejście Volibearowi, wtedy Volibear będzie musiał daleko skoczyć. Buko jeszcze ustawimy tu, żeby celował w narożnik.
Ale jest to zły narożnik. Dobra, nieważne. Volibear musiał skoczyć daleko, w razie czego Edge of Night. No i proszę bardzo, ej, ten Volibear jest naprawdę ciekawy. To jest serio dobra kompozycja. Dobra, sprzedaję tę sennę, nie będziemy jej ulepszać, potrzebujemy ekonomii. Zadaję sobie teraz pytanie, czy Ryze 2 wystarczy mi, żeby pójść po 9. poziom, czy nie. W sensie Ryze 1, przepraszam. Czy kolejna Gwen, no to trzeba kupić. Pewnie mógłbym się dużo lepiej ustawić, ale jeszcze nie mam świadomości tego, jak te jednostki rozstawiać. Moja świadomość jest taka bardzo wąska jeszcze w tym secie. O kurde, jaki mocny chłopek. Volibear niestety nie zdążył się przebić. Rozbijamy się właśnie o seta i mamy w cyc. 8 duchowy wojownik. To jest mocna opcja. Zaraz będzie pryzmatyczne. My się skusimy chyba z tym 9. poziomem. Gdzie jest w ogóle Jarvan? Trochę pieniążków. Trochę więcej pieniążków. Dobra, mamy poziom 9, rolujemy tutaj. Jest Gwen level 2, jest Jarvan. Jest też Zyra. Szczerze mówiąc, chciałbym tutaj Zyrą grać. Ale dobra, zróbmy sobie Gwen w takim razie. Jak już jest ulepszona, to będzie miała takie dwa przedmioty. I co, 3000 obrażeń zrobiła? No jakoś to wygląda. To na razie sprzedaję. W sensie nie wiem, czy ten Jarvan tu jest potrzebny. Może mógłbym po prostu 5 mecha też zrobić. Szczerze chyba błąd popełniłem, bo chyba powinienem tę Zyrę zamiast Jarvana wrzucić. Dobra, wróciła do mnie. Okej, bardzo bym się chciał ulepszyć. O, jest Jona jeszcze, a Jona miał być zamiast Wolibera. Ale Volibear ma poziom 2. Co ja robię? Lee Sin też by tu pasował, bo jest Jaggerem. Przyjaciele, pogubiłem się. Ten Wietnam mnie przerósł. Muszę znaleźć właściwą drogę. No dobra, ale na razie to działa, nie? To mimo wszystko robi rzeczy. Aczkolwiek nie jest to optymalne jeszcze na pewno, więc troszkę boli w cyc. Dobra, no top 4 mamy. Mamy też Steraka. Dobra, i one 2. W takim razie usuwam Wolibera. I szukam tego Jarvana. Dobra, owocka mu damy. Dałem mu leczenie, bo on tego leczenia nie ma z przedmiotów, więc myślę, że będzie szczęśliwy. No i proszę, i ten Jone, Boże, jaka to bestia jest. Jakie to jest potężne. Chłopeczku, co ja mu robię? Dobra, jeszcze ten Jarvan zamiast Zairy i będziemy mieć mecha potężniejszego. W ogóle tego Joniacza to ja mogłem zbierać, bo też mi się tam trafiał bardziej. Może wziąć. Co to za symbole? To jest kat, to jest strateg, a to czarodziej. Dobra, Jarvan powraca, zrobimy tak. Trzeba ulepszyć Ryza. I wrzucimy to na Gwen. Dobra, no tak dziwacznie wygląda mój team. Może nie jest najgorzej, no jest 5 mech, jest 4 mentor. Mamy też Gwen dwójkę ubraną. Jest naprawdę ciekawy, no taki trochę Wietnam wyszedł. Wydaje mi się, że to jest mega dobra kompozycja, bo tutaj jest sporo jednostek, które mogą się zamieniać ze sobą. Tylko trzeba to jakby wszystko zapamiętać i wszystko odnaleźć. Dobra, czy ten Jona wykaruje to solo? On to wykarował solo, Boże, jaki to koks. To jest piękne. Czy mój pierwszy ranked w TFT set 15 będzie wygrany? To jest możliwe w ogóle? Jest Ryze. Jest potężny Ryzik. No i co?
Tu jest jakiś trybna trójka. Przerażający. Co ja tu mogę ulepszyć? Jarvana tak naprawdę. Tak, to już mam wszystko. No dobra. Zobaczmy, jak to pójdzie. W ogóle Jace taki mocny też? No kurde, potężny chłopuś. Dobra, jakieś pieniążki nawet poleciały z Gangplanka chyba. Nie no pięknie, pięknie to wygląda. To jest cudowne. Bierzcie to i wbijajcie LPki. Mech plus mentor, naprawdę piękna, piękna sprawa. Dobra, jest top 3. Ja w ogóle zastanawiam się, czy cały gierek nie wrzucać, bo jak ja to wrzucam w to cięcie, to często nie widać tego rolowania, bo ja jak roluję, to się skupiam i wtedy nic nie mówię i wtedy jest to wycinane, bo uznawane jako cisza, nie? Widziałem, co piszecie i kurde, jestem rozdarty, nie wiem, co robić. Ale pamiętajcie, że dalej was kocham. Dobra, co my tu chcemy wziąć? Wziąłbym Gunblade'a i wrzucił tutaj. Że tak ofensywnie ją ubiorę? A tu będzie jakiś Yasuo? Yasuo z koroną? No dobra, zobaczmy, to już jest chyba... To jeszcze nie jest pryzmatyczne, okej, czyli on jeszcze walczy. Także możemy mu troszkę plany pokrzyżować przez to, że nie damy mu wygrać? Pytanie, jak ten drugi chłopek, czy też mu krzyżuje plany, czy nie? Chyba tak, sądząc po jego HP, bo on miał tam z 90. Ale powiem szczerze, że ten Yone to jest w ogóle jakaś ostatnia destrukcja. To jest jakiś ostateczny wojownik. Jak już go masz, to on robi takie rzeczy. Tak musi 2 razy wygrać, żeby to wbić, a ten musi wygrać 10 razy. Boże, to oni obaj zagrali to samo. To jest ciekawe. A ja zaraz wbiję 10. poziom. I dodam... W sumie nie wiem. Jakąś złotą jednostkę, pewnie Zaira, żeby mieć tego kwiatuszka z tyłu. No dobra, dawaj. Czy to będzie eliminacja? Oby była. Bo jednak chciałbym mieć pierwsze miejsce w swojej pierwszej grze w secie 15 TFT. To byłoby bardzo przyjemne. Dobra, i ona jeszcze stoi, ale jest potężny tank do przerobienia. Ale ten Yone to jest... Jezu, jaka to bestia. Aj, ale jeszcze przeżyje chyba. Dobra, wbijmy sobie poziom i dorzućmy może jeszcze jednego Ryza w takim razie, jak się tak trafił. Nie, czekaj, czekaj, bo to TF też jest. Może być i TF. Czy chcemy tak stać na tego tanka? Może komu komu tam postawię? Dobra, staniemy tak. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale walczymy na ducha, więc będzie na pewno łatwiej. Na pewno uciekłem od tego tanka i głównego carry, żeby trochę się rozkręcić. Wygląda na to, że chyba to było dobre. Dobra, mamy to. A tutaj jest... Boże, jak oni się trzymają. Czyli wygrał ten i potrzebuje jeszcze 3 razy, okej. Okay. Co my tu chcemy? Może to? To może snajper, żeby mieć zasięg. Rękawiczki też były całkiem ciekawe. To co, laserowy Yasuo? Jest Zyra, ale jest też TF level 2. Dobra, bierzemy. Hybrydowy strzelec. On będzie chyba ciekawszy niż ten Yasuo. Bo to jest jednak, no, ulepszona piątka, także wydaje mi się, że tak. Kurde, no naprawdę ciekawy Wietnam tutaj mam. Jest Yone, Gwen, TF, Kurde, no jest mega ciekawie. Dobra, teraz to się musi udać. Myślę, że TF2 na trzech itemach też jest dużym dodatkiem. Mamy to chyba. Chyba mamy to. Tutaj jeszcze wygrał gość, ale chyba to będzie nasze. Jakiś Jarvan może jeszcze gdzieś tu? Znaczy, nie śledziłem tych czwórek, czy ktoś nie roluje, ale widzę, że chyba nie. Dobra, czy zostajemy tak ustawieni? Myślę, że tak. W ostatniej chwili przesunę sobie tego Joniacza i dam też Gwen na prawą stronę. Czyli zrobimy sobie o takie coś, żeby jednak tę naszą siłę skupić na prawej stronie, szybko wybić i zamknąć to. Także moi przyjaciele, oto jest ostatnia walka mojego pierwszego rankeda. Jestem hyped, bo nie sądziłem, że to pójdzie tak dobrze, nie? Na spontanie, mech, mentor. Dobra, no ale czekajcie, bo tu jeszcze się dużo dzieje. On tutaj naprawdę ugrywa chyba. Ja się podjarałem, a on mnie tutaj obraca jednak. Okej, okej, widzę, że też taki Wietnam troszkę mu wyszedł już. Niedobrze, niedobrze. Lee Sin, jest ten chłopek. Jak go tutaj porobić? No teraz jest zagwozdka naprawdę, czy to się uda? Jarvik się ulepszył. Dobra, bardzo dziwnie stanąłem, ale zobaczymy. Ten Joniacz strasznie agresywnie tutaj stoi. Trochę ich porozbijałem, ale jak na razie może to wygląda dobrze. Gwen się niestety wysypała. O, już się wszystko wysypało. Ej, przegrałem to. No nie. Tak blisko tego szczęścia, ale dobra, nie ma tego złego. Drugie miejsce to też jest dobre miejsce. Kompozycja super. Polecam. Wbijajcie LPki, zapraszam na streama. Wszystkiego dobrego i całuję w cyc.